Dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu, mikrofonu, próba. Działa. Cześć kochana ludziska, dzisiaj mam specjalnego gościa. Tym specjalnym gościem jestem ja.
<laughs> Dobry żart.
Okej. Dzisiaj chciałem, jak już mam tutaj e, młodą osobę. Ile masz lat, młoda?
Yy, jedenaście.
jedenaście lat, e, czyli za chwilę będzie wchodzić w tak zwany trudny wiek, a w sumie to ona już jest w trudnym wieku, tak przynajmniej twierdzi jej matka. I chciałem się porozmawiać właśnie, zapytać się z perspektywy właśnie jedenastolatki, co ty myślisz? Kurde, jak ty masz na imię? Zapomniałem.
Chyba.
Ewa. <laughs> Adam i Ewa. O, jak fajnie. Ewu, kochanie, ty moje drogie serdeczne, ty powiedz mi, co ty myślisz, dlaczego rodzice myślą, że dzieci są niegrzeczne? I co to znaczy, że dzieci są niegrzeczne, twoim zdaniem?
Nie wiem.
No jak nie wie?
Ja jestem bardzo grzeczna.
No to dobrze, no to z drugiej strony, to co <laughs> ty kurde ładnie się tu pucujesz. Ja tu matkę zawołam i zaraz ci powiem, czy jesteś grzeczna. To co to znaczy yy, być grzecznym?
Nie wiem, pomagać. Nie wiem.
Pomagać, dobra. A kiedy matka mówi, jak nie jesteś, że nie jesteś niegrzeczna? No patrz, kurde, jak, tak jak nie miałem włączonej kamery, kurde, to gaduliła cały czas, a ta co tu się spięła, kurde.
<laughs> Yy, nie wiem, na przykład jak się, nie wiem, dokucza.
Komu się dokucza?
Nie wiem, rodzeństwu.
Okej. A w szkole kiedy pani jest z ciebie niezadowolona?
Jak się na przykład nie notuje.
Jak się nie notuje. Czyli, słuchaj, ja mam takie pytanie do ciebie. Czy nie uważasz, że rodzice, nauczyciele uważają, że dzieci są niegrzeczne tylko wtedy, jak one nie robią tego, co, co ci rodzice i nauczyciele chcą?
No w sumie.
Nie? To jest, ja tak sobie właśnie pomyślałem, że w cholerę to jest właśnie, to jest w cholerę nielogiczne, bo generalnie dorośli sami chcieliby wszystko robić po swojemu, nie?
To jest nielogiczne. No.
A od dzieci, w twoim przypadku już młodzieży,
A mówią, że wszystko nie może być tak, jak się chce.
o, dokładnie, no to jest bardzo ciekawa idea. To jest, tak jak mówisz, to jest nielogiczne. Dorośli ludzie działają po prostu nielogicznie. Wymagają od swoich dzieci, żeby były kreatywne, a z drugiej strony cały czas wymagają od nich posłuszeństwa. Czyli mówią, jak zrobisz coś dobrze, tak i tak, to wtedy jesteś, nie wiem, kochana, grzeczna i w ogóle. Ale jak ty na przykład nie zrobisz, masz jakiś swój pomysł, to co się wtedy dzieje?
Nie wiem, zależy jaki rodzic.
No twój, no przecież nie wymyślaj, kurde, no.
<laughs> Zależy, czy chodzi na y, zajęcia.
Wujka.
<laughs> Dzięki za reklamę. No, <laughs> trzy strzały pod żebra i zobaczcie, jak, jak można zrobić, żeby reklamował, żeby zareklamowałem zajęcia u wujka Porady. Kurde, no nie, no młoda jesteś czasem. Przed chwilą żeśmy z młodą właśnie rozpalili ognisko. Eee...
Waflowałam kocem, dokładnie waflowałam.
Co robiłaś?
Waflowałam.
Wachlowałaś.
Waflowałam.
Waflowałaś, dobra, spoko. Waflowała kocem. Generalnie rzecz biorąc, tak jak tam musicie dorośli, słuchaj, dorośli, wiesz, wiesz czym jest z dorosłymi? Z dorosłymi jest największy problem, że oni zapomnieli, że kiedyś byli dziećmi.
Ym. No.
Zapomnieli, że kiedyś byli dziećmi, zapomnieli, że kiedyś byli e, młodymi osobami i za każdym razem postępują tak, wiesz, z takiej perspektywy, zachowują się tak samo, jak ich rodzice.
No.
A ty na przykład masz, jak, ciekawe, czy ty też się staniesz takim zgredem rodzicem.
Nie chcę.
Nie chcesz, ale się staniesz, wiesz o tym? Masakra, co? To jest nielogiczne, kurde. Więc, kochane dzieci, dziękuję serdecznie za obejrzenie dzisiejszej bajeczki. Gościnnym dzisiaj moim gościem była Ewa, która właśnie powiedziała, że dorośli są, że działają nielogicznie i to jest prawda. My dorośli działamy nielogicznie. Dzieci działają bardziej logicznie, ale z jakichś względów chcemy je zmieniać i chcemy powodować, żeby one działały tak samo jak my. I przede wszystkim, żeby nam się słuchały, bo wtedy nie będziemy mieli problemów. Słabe. Dorośli są słabi. <laughs>